W naszej redakcji gościmy dzisiaj Pawła Motykę, zastępcę komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Nowym Sączu. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Panie komendancie, kilka dni temu w słynnej katedrze Notre Dame w Paryżu wybuchł pożar. Ponad czterystu strażaków przez wiele godzin gasiło, walczyło z ogniem. Na pewno ogląda, oglądał Pan relacje z tego wydarzenia. Proszę nam powiedzieć, jak Pan ocenia tę akcję ratowniczą? Czy tam wszystko przebiegło profesjonalnie? Czy może były jeszcze jakieś niedociągnięcia i nieprzewidziane sytuacje?
To znaczy, nie trudno oceniać akcję, oglądając ją tylko w telewizji. Nawet bym się nie pokusił o to. Natomiast no, patrzyłem oczywiście, chociaż telewizji prawie nie oglądam, ale te zdjęcia, które obiegły wszystkie telewizje, wszystkie portale internetowe, no to wzbudziły zainteresowanie każdego strażaka. Jak jestem strażakiem, to oczywiście zacząłem to oglądać. No oczywiście tragedia i pierwsze takie skojarzenie, że coś, co stało osiemset czy więcej lat, nagle w kilku godzinach uległo zniszczeniu i dziś, jeżeli mówimy o odbudowie, to co słyszę, niektórzy optymiści pięć, niektórzy dwadzieścia, dwadzieścia lat i to pokazuje skalę tragedii. Ileś lat, ja nie wiem ile była wznoszona ta świątynia, trwała przez kilka dobrych wieków i nagle parę godzin i praktycznie no, bezpowrotnie coś ulega zniszczeniu i ja bardziej patrząc na to, to tak sobie uświadamiałem, że bardzo często my mówimy o bezpieczeństwie pożarowym. Każdy mówi, no kiedy coś, nieczęsto się palą takie obiekty, niektóre obiekty są nie do zniszczenia, bo tam murowane materiały, większość niepalnych, a jednak widzimy, jeżeli coś się zacznie palić, no to pali się tak właśnie ta katedra i mimo wysiłku strażaków, sprawnej akcji podejrzewam, bo znając francuskich strażaków, ich wyposażenie, ich wyszkolenie, no to na pewno akcja była profesjonalnie prowadzona. Mimo wszystko no pewnie udało się ewakuować to, co słyszałem, mienie. Udało się ograniczyć ten pożar do minimum, ale i tak straty są bardzo, bardzo wielkie. To powinno uświadomić wszystkim nam, że to, co mamy tutaj cennego, no to trzeba chronić. I te przepisy, które przeciwpożarowe, które są rygorystyczne, przed którymi czasami jak jedziemy na kontrolę, ludzie się buntują, bo to oczywiście są kosztowne, to pokazuje, że, że, że warto w to inwestować, żeby, żeby właśnie nie ponosić takich, takich strat. Ja, tam się mówi o jakichś dużych stratach materialnych, ale ja bym to traktował nie tyle w sferze materialnej, co w sferze no, duchowej, kulturowej. No to jest nie do odtworzenia i tego się nie da wycenić.
No właśnie, w takich sytuacjach jak ta, no to na myśl przychodzi pytanie, czy nasze sądeckie świątynie są odpowiednio zabezpieczone, aby kiedyś nie doszło do takiej tragedii jak ta w Paryżu.
Znaczy generalnie tak, no, pierwsze, pierwsza rzecz to tak, mamy szlak architektury drewnianej, mamy bardzo tu wiele perełek, w tym w postaci kościołów drewnianych, bardzo dużo, no, kościół drewniany oczywiście rzecz, która może się zapalić. Pisane są na nie, niektóre na e, światową listę UNESCO, to też świadczy o tym, że to no, są naprawdę zabytki wysokiej klasy i, i trzeba o nie, o nie dbać. My Kilka lat temu, od kilku lat prowadzimy, bo oczywiście pożary kościołów w Polsce występują i, i, i kilka lat temu już powzięliśmy taką informację, że no trzeba te obiekty kontrolować i takie kontrole w obiektach, nie wszystkich, ale, ale tych największych, najstarszych zaplanowaliśmy. No i oczywiście no, nieprawidłowości w każdym z nich były. Wydawaliśmy decyzję, żeby dostosować. Ja nie będę wymieniał tutaj jakie, bo to nie o to chodzi, żeby mówić o jakich obiektach, jakie obiekty kontrolowaliśmy, bo to pewnie w każdym jest tak samo, że nie jest idealne. Niektóre obiekty są zabezpieczone systemem sygnalizacji pożarowej, to znaczy jest system, który wykrywa dym czy temperaturę. No najczęściej to jest dym. I te systemy są dwojakie, albo sygnalizują tam na miejscu, że coś się dzieje jakimś sygnałem dźwiękowym, żeby ludzie się zorientowali, że coś dzieje, a niektóre z tych obiektów podłączone są do systemu monitoringu, który jest u nas w Państwowej Straży Pożarnej, czyli zadziałanie takiego czujnika na obiekcie od razu daje sygnał do Straży Pożarnej, z tym, że no, trzeba tutaj liczyć się z kwestią dojazdową, bo te obiekty no, nie wszystkie są zlokalizowane bardzo blisko jednostek ochrony przeciwpożarowej i tutaj no, szybkie wykrycie, ale w przypadku drewnianego obiektu tutaj szybki rozwój pożaru, więc też może nie dać szansy na uratowanie tego obiektu. Natomiast no, są opracowywane i, i funkcjonują tak zwane systemy F O G, czyli systemu, który automatycznie wykryje pożar, da sygnał do straży, ale też i coś się dzieje, czyli system zaczyna go gasić. No, system bardzo kosztowny, bo do gaszenia używana jest mgła wodna, bo oczywiście trzeba pamiętać, że jak nie ogień, to woda też powoduje straty, więc tutaj mgła wodna, czyli tej wody niewiele, żeby ugasić pożar już w zarodku, nie niszcząc tego wszystko, wszystkiego, co tam jest. Z tego co wiem, to kilka lat temu były takie przymiarki, czy że, że, że i obiekty na Sądecczyźnie niektóre mają być wyposażone w ten system. Na dzisiaj nie mam wiedzy, czy, czy tak się stało. No ale na pewno to jest takie, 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 taki element, który no może poprawić znacznie bezpieczeństwo pożarowe, że jeżeli pożar zostanie wykryty, będzie gaszony, a później straż dojedzie i, i zrobi resztę, no to to jest takie zabezpieczenie daje, dające dosyć dużą gwarancję tego, że obiekt zabytkowy może ocalić. Natomiast no, do tego w większości przypadków na Sądecczyźnie niestety, niestety jeszcze, jeszcze nie ma.
A czy sądeccy strażacy są odpowiednio przeszkoleni i przygotowani do takiej sytuacji, że dochodzi do pożaru kościoła?
To znaczy generalnie to trzeba potraktować dwuetapowo. No, w dwa tysiące szesnastym roku, jak były Światowe Dni Młodzieży tutaj w Polsce, więc my wytypowaliśmy grupę takich kościołów, które mogą być odwiedzani przed, odwiedzane przez tych uczestników młodzieży z zagranicy, która przyjedzie, czyli nasze perełki w Powroźniku, chociażby w Tropiu. I, i na każdej gminie później wytypowaliśmy przynajmniej jeden obiekt kościelny, na, na którym przeprowadziliśmy ćwiczenia. A niektóre te obiekty najważniejsze były poddane też kontroli. I tak jak powiedziałem, no kontrola to przede wszystkim warunki ewakuacyjne, bieżące utrzymanie Bieżące utrzymanie obiektu, bo to jest też bardzo ważne. W każdym kościele jest jakaś instalacja elektryczna, może być instalacja odgromowa, więc to, że one są zrobione, to dobrze. Natomiast no, taka instalacja podlega cyklicznym przeglądom, żeby ona funkcjonowała właściwie, czy też nie wywołała pożaru, jak w przypadku tutaj instalacji elektrycznej, bo zwarcie instalacji elektrycznej no, może doprowadzić do, do pożaru, więc, więc tutaj kontrolę prowadziliśmy i jeżeli były jakieś uchybienia, tośmy wydawali decyzję w celu ich usunięcia. Natomiast przeprowadziliśmy cykl ćwiczeń. Te ćwiczenia miały na celu rozpoznać warunki prowadzenia działań ratowniczych na poszczególnych obiektach, szczególnie drewnianych. I tak między innymi w Tropiu ćwiczyliśmy, tak powiedziałem, w Powroźniku, na zabytkowym kościele w Krużlowej, w Szczawniku, w Wierchomli na zabytkowym kościele, w Tyliczu, na Królowej, to co pamiętam. Także w każdej gminie jakiś taki obiekt się znalazł, gdzie ćwiczyliśmy i strażacy zapoznawali się z warunkami prowadzenia działań, czyli dojazdami, możliwość manewrowania samochodami w przypadku wyższych obiektów, czy można użyć drabiny, czy też podnośnika, bo to też jest bardzo, bardzo istotne. Także tutaj ta, ta wiedza jest, z tym, że no trzeba pamiętać, że nawet najlepiej wyposażony strażak, jeżeli pożar zostanie, powstanie i zbyt późno zauważony, no to no niestety nie da się nic tutaj zrobić. I tutaj najlepszym przykładem jest chociażby pożar na sąsiednim powiecie kościoła w Libusze, który kiedyś tam w latach osiemdziesiątych, ja pracowałem w Gorlicach, więc akurat po tym pożarze pierwszym, więc wiem, jak strażacy to przeżywali, gdzie spłonęło coś takiego jak kościół zabytkowy w Libuszy. Teraz on był odbudowywany i chyba rok czy półtora roku temu też, też spłonął w środku nocy, no, gdy już było zauważone, no to no, nie na ratunek nie było, nie było silnych tutaj mocnych, żeby, żeby uratować. To pokazuje i uświadamia, jak takie zabytkowe kościoły bardzo szybko mogą zniknąć z naszego krajobrazu, do czego nie powinniśmy dopuszczać.